Dzień dobry.
We wtorek
Witamy się z Wami z kolejnego parkingu, który bardzo chcemy Wam pokazać, bo te miejsca noclegowe naprawdę są interesujące i warte uwagi.
cały Park Narodowy Soomaa ma bardzo dobrze zorganizowane takie miejsca. Praktycznie przy każdej ścieżce yy, znajduje się cała infrastruktura.
One są legalne, więc bezpłatne, więc bez problemów można stawać i spać. W każdym jest kibelek, tak jak pokazywaliśmy Wam wczoraj. Przedwczoraj już to będzie. Ale tutaj jest coś ciekawego, czego nie było wcześniej, czyli chatka dla turystów i idziemy Wam ją pokazać.
Dotarliśmy do chatki. Ta akurat jest ogólnodostępna, bo część jest też zamykanych na klucz. Także niekoniecznie musicie przyjechać tutaj vanem albo samochodem. Śmiało, jeżeli ktoś lubi turystykę pieszą, szlaki długodystansowe, może się tutaj pojawić i korzystać z całej infrastruktury. A tu mamy chatkę.
Nie jest jakiś cud, ale jest sucho, osłonięte od wiatru. Tutaj macie dwa miejsca noclegowe. Zeszyt do wpisów dla odwiedzających. Nawet jest jakaś patelnia.
No i tu jeszcze mamy miejsce noclegowe. Jest takie wejście po szczeblach. No i można się tutaj rzucić na nocleg śmiało.
Też dwie osoby wejdą.
No, z biedą nawet chyba trzy. A wychodząc z chatki zauważyliśmy jeszcze tutaj takie oto karteczki, które pokazują, jaki był poziom wody po roztopach w dwa tysiące dziesiątym, w dwa tysiące jedenastym i w dwa tysiące trzynastym roku. Także o, rzeka,
No ponad metr. Ponad metr wody stał na tym parkingu. Łukasz postanowił spróbować, jak to jest rozłupywać drzewo na tych estońskich
łupaczka, rozłupywarka.
łupaczkach.
Jest tutaj taki przygotowany specjalnie
Nie przygotowywaliśmy się do tego, więc nie wiemy, co nam wyjdzie.
<laughs> młotek.
<laughs>
Także Działa.
Ostatni szlak, jaki sobie wybraliśmy, jest na drugiej stronie parku, najbardziej wschodniej, i prowadzi do niego dwadzieścia kilometrów szutrowej drogi. No, dojazd nie jest taki zły, bo nie jest ona dziurawa, ale jest oczywiście tarka. dwadzieścia kilometrów po tarce. Mam nadzieję, że będzie warto. Obejrzymy sobie największe bagno właśnie od strony wschodniej. Jest tam bardzo dużo tych takich małych jeziorek.
A tak wyglądają drogi w estońskich lasach. Długie, proste, z niewielkimi łukami, zgodnie z liniami podziału.
Zatrzymaliśmy się, żeby pokazać Wam większy domek, bo był akurat po drodze na naszą trasę. I zobaczymy, jak jest tutaj w środku. I szczerze zajrzałam już do chatki, ta dla mnie jest trochę creepy.
No i tutaj mamy główną izbę, dużo większą.
Tak, to jest więcej miejsca, ale jakoś tak, nie wiem, tamta mi się bardziej podobała i okna były, a tutaj jakoś... No jest gdzie spać, no nie można powiedzieć, ale też jest przewiew tutaj większy i, i przeciąg.
No i nie ma zagospodarowanego poddasza ta chata.
Dojechaliśmy, jednak było dwadzieścia trzy kilometry, w tym trzy kilometry bez szutru, tylko taką drogą polną, e, bardzo mocno dziurawą, bo akurat e, wy-, wywożą drzewo z lasu, więc rozjechana była total. E, ale dotarliśmy, udało nam się. Idziemy na bagno Kuresoo po raz drugi, tylko teraz od wschodniej strony.
Na tej platformie pośrodku bagna co roku dwudziestego trzeciego czerwca o trzeciej w nocy odbywa się koncert w ramach koncertów Suure Jaani Music Festival. Jest to koncert na wschód słońca w najdłuższy dzień w roku. I na koniec znaleźliśmy się na terenie muzeum. Na parkingu pod ścieżką postanowiliśmy jeszcze coś zjeść i co się właśnie wydarzyło? Nie mamy kluczyka od auta. Stary, gdzie jest kluczyk?
A? Jeszcze nie wiem, <laughs> lokalizuję go. Ej.
No. Mamy takie dwa spostrzeżenia dotyczące estońskich dróg. Po pierwsze, nikt nimi prawie że nie jeździ. To chyba będzie widać na timelapsach, że prawie nikogo nie mijamy, nawet na głównych drogach.
U nas na wsi jest większy ruch niż tutaj na głównych drogach.
A druga jest taka, że stoimy tutaj już no, dobrych parę minut. Nie wolno nam przejechać, a pociągu nikt nie widział. I tak stoimy i czekamy.
Bezpieczeństwo. Safety first.
Safety first. <laughs> Podszedł do nas pan i powiedział, że te rogatki nie działają i one są na stałe włączone.
Eta, bo też nas na robota, ty. <laughs> Wszyscy pojechali.
Ale staliśmy i staliśmy. Nikt pierwszy nie miał odwagi przejechać przez te rogatki. Ominęliśmy łukiem Tallin. Znajdujemy się trzydzieści kilometrów na wschód od Tallina i idziemy zobaczyć największy w Estonii wodospad Jagala, znajdujący się na rzece o tej samej nazwie. Napisane jest, że jest jednym z najpiękniejszych wodospadów na świecie i najpiękniejszym widokiem w Europie. <laughs> Idziemy się przekonać. Tu się nic nie da powiedzieć.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedziemy na śniadanie do Tallina. Miała być kolacja, a będzie śniadanie.
Jak to zwykle z naszymi planami muszą się zmieniać dynamicznie.
E, po prostu wczoraj była brzydka pogoda i stwierdziliśmy, że poczekamy do rana. Dzisiaj ma być piękne słońce. E, wschód słońca, który widzieliście, był nad wodospadem Jagala. E, teraz jest w nim dość mało wody, bo potrafi być szeroki na siedemdziesiąt metrów. E, teraz jest troszeczkę ponad jedną trzecią tego, co, co potrafi być, ale i tak wart jest obejrzenia. E, co będziemy oglądać w Tallinie? Będziemy oglądać średniowieczną starówkę wpisaną na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Nie jesteśmy przygotowani, nie jesteśmy historykami. Jedziemy poczuć klimat Starego Miasta, poszwędać się po uliczkach i zjeść coś dobrego.
Będziemy oglądać nasze śniadanie.
Przebrnęliśmy przez tallińskie korki i wchodzimy właśnie na starówkę. W Tallinie mieszka czterysta tysięcy osób. I co ciekawe, dogadasz się tutaj w dwóch językach. Po estońsku i po rosyjsku, gdyż czterdzieści procent mieszkańców Tallina to Rosjanie.
Strasznie musieliśmy przebijać się przez Tallin, bo jakieś kolumny rządowe dzisiaj jeździły. Całe miasto zakorkowane.
Za parking zapłaciliśmy pięć euro, co było jakąś promocją, bo jest napisane siedem.
Jakieś dwadzieścia procent zniżki mi pokazywało na bilecie.
Tak?
Tak.
Może jest jakieś święto dzisiaj, nie wiem nic o nim.
W każdym bądź razie stwierdziliśmy, że przejdziemy się półtorej kilometra na starówkę, chociaż jakiś ruch dzisiaj. Yy, na dzień dobry.
Żeby przyżydzić na parkingu, bo w ścisłym centrum cztery osiemdziesiąt euro za godzinę.
Za godzinę.
Trafiliśmy na estoński protest przeciwko wojnie w Ukrainie. Bo wydaje nam się, że tutaj jest ambasada rosyjska. czterystutysięczne miasto mieści jedną trzecią obywateli Estonii. I wcale nie jest prawdą, że dogadasz się w dwóch językach. Estończycy mówią jeszcze doskonale po angielsku. Tallin po estońsku oznacza duńskie miasto. Tym ważnym nadbałtyckim portem władali najpierw Duńczycy, później zakon kawalerów mieczowych, Szwedzi i Rosjanie. Estończycy aż trzykrotnie odzyskiwali niepodległość i święto niepodległości również obchodzą trzykrotnie. Tallin to jedna z najbardziej wysuniętych na północ stolic w Europie. W czerwcu jest jasno całą dobę.
A my siedzimy z widokiem na katedrę Aleksandra Newskiego.
Jak przystało na każde stare miasto, w Tallinie dominują strzeliste kościoły. A co ciekawe, to jest to najbardziej bezwyznaniowe państwo w Europie. Zaledwie szesnaście procent mieszkańców deklaruje przynależność do jakiejkolwiek religii. Słyszeliśmy miauczenie i zastanawiałam się, gdzie są koty. Górne Stare Miasto obfituje w punkty widokowe. I ten już jest trzeci. I co jest fajnego, to każdy jest właściwie inny. Mamy inny widok na miasto. Jeżeli myśleliście, że na ten wyjazd to już koniec bagien, to się grubo myliliście. Witamy się z Parku Narodowego Lahemaa. Jesteśmy na samej północy Estonii. Jest to park, w którym znajduje się najdalej wysunięty na północ punkt Estonii lądowej, bo najdalszy punkt wysunięty na północ jest na wyspie. A my idziemy na kolejne bagno. Tym razem bagno Viru. Generalnie cała Estonia składa się z bagien, więc pewnie nie zabraknie ich aż do końca naszej wycieczki. Kładek nigdy za wiele.
Te są takie w stylu polskim. pięćdziesiąt metrów i dziękujemy. Lity drzewostan sosnowy. Taki nasz.
Jak w domu.
Na tym bagnie jest zdecydowanie największa ilość zbiorników. Eee, chyba najbardziej pływające jest to bagno.
To jest kolejny park z udogodnieniami dla niepełnosprawnych. Kładki są tak szerokie, żeby przejechał wózek inwalidzki. I na pierwsze piętro wieży widokowej też da się wjechać wózkiem. Mamy tropy. Jakiś zwierz wyszedł z bagna. Podążamy jego śladem. O, dzień dobry. A kto to tu? Co to za stwór z bagien? Estonia, jak każdy kraj, ma też swoje grzechy. To, co widzieliście przed chwilą, są to pola po wyrobiskach torfowych. Aktualnie przez naukowców są wykonywane próby odnowienia bagna w tym miejscu. Estonia jest jednym z największych importerów torfu i wybiera go więcej niż z powrotem zakłada tych torfowisk, więc powstaje dużo rowów melioracyjnych, które służą do osuszania bagien.
Naukowcy twierdzą, że wystarczy tych bagien na pięćdziesiąt do stu lat. Ci, co zajmują się przemysłem torfowym, uważają, że starczy ich na siedemset. Więc bagna w Estonii zanikają. I to z powodu człowieka.
I tak kończymy część bagienną szlaku. Kładka liczy sobie około dwa i pół kilometra. Eee, przy czym tak w jednej trzeciej drogi macie wieżę widokową.
Właśnie bardzo nas dotknęły różnice kulturowe pomiędzy Polską a Estonią, bo od godziny próbujemy znaleźć miejsce, w którym można coś zjeść. Jesteśmy w Lahemaa Park Narodowy, więc no, to jest bardziej,
Myśleliśmy, że cokolwiek tutaj będzie, ale...
to jest bardziej turystyczne miejsce niż Soomaa, bo tam to wiedzieliśmy, że nic nie zjemy. Tam jest bardzo dobra sieć szlaków i takiego zaplecza turystycznego, ale nie ma restauracji, nie ma hoteli. Tam jest dzicz i natura i jest pięknie, a tutaj nie, tutaj jest komercha, <laughs> ale wszystko jest zamknięte. A jest maj jednak. No, w Polsce teraz to przecież nad morzem zjesz w każdej knajpie i jest tego mnóstwo. A my jesteśmy strasznie głodni. No, jesteśmy przygotowani, bo mamy jedzenie na wszelki wypadek, ale bardzo chciałabym zjeść zupę rybną, a coraz mniej <laughs> mam na to czasu. Bo w Tallinie to... W dużych miastach to nie ma tego klimatu kulinarnego i taki Tallinn to oferuje każdą kuchnię, tylko nie estońską. Jedziemy na miejscówkę noclegową, robi się coraz ciekawiej.
I po tych ohydnych pustostanach poradzieckich
Znajdujemy się na półwyspie Parispea. Gdzie te pustostany też się tu znajdują. My się znajdujemy na jego najdalszym krańcu wysuniętym na północ. Yy, I idziemy na najdalej wysunięty na północ przylądek lądowy.
no nowy Estonii.
Bo na wyspie znajduje się najdalej wysunięty punkt Estonii, ale lądowy znajduje się tutaj i jest on na przylądku Purekkari.
W takim miejscu dzisiaj będziemy stać. Póki co nie jesteśmy sami. Są jeszcze Estończycy. A i samochód z Polski prawdopodobnie śpią pod namiotami. Także ciśniemy na północ. A postaramy się dojść właśnie w tamto miejsce, tylko jeszcze nie wiemy, jak bardzo mokro jest po drodze.
Is it alright if I stay today? Is it alright if I stay today?
Aria już jest na przylądku.
Take my time, far behind, leave my pride.
Już nas wróciła. Dotarliśmy.
Jesteśmy my.
Zaliczyliśmy.
Idziemy do busa my zaraz. <laughs>
Is it alright if we just stay?
Wróciliśmy. Świetna wycieczka. Idzie się dosyć długo, te dwa kilometry, ale warto. Choćby dla samego przybicia piątki z Zatoką Fińską. A teraz idę jeść, bo dzisiaj przez cały dzień zjadłam śniadanie. Jest prawie dwudziesta, więc czeka na mnie obiad i kolacja. I może jeszcze podwieczorek. Wszystko przede mną. Do jutra. Wreszcie dorwałam się do gotowania. I smażę sobie boczek. No nic innego nam nie zostało, jak gotować w busie, skoro przez cały dzień nie znaleźliśmy niczego, gdzie by można było zjeść.
A przecież nie będziemy siedzieli cały dzień na starówce w Tallinie, żeby zjeść coś w restauracji.
A bardzo chcieliśmy spróbować estońskiego jedzenia i jedyna szansa zostaje nam w Narwi jeszcze. Prawie jak w Narni.
Tak, tam chyba rosyjskiego, ale no nieważne.
No generalnie może uda się nam zjeść coś typowo estońskiego. Eee, a my dzisiaj łazanki. I to instant. Ciekawa sama jestem, co z tego wyjdzie. Wozimy je już chyba z pół roku. Nie mieliśmy odwagi i dzisiaj przyszedł ten czas.
Najdłuższy tunel kolejowy w Polsce, który przejdziemy sobie na piechotę, także będzie mroczno, nigdy tam nie byłem, nie wiem czego się spodziewać. No to będzie ponad półtorej kilometra pod ziemią.